No, dzisiejszy poranek i morze wygląda cudownie. Cieplutka woda. Pięknie. A tutaj mamy grupę Polaków, którzy sobie jadą coś tam połowić rybki, powędkować. Także prawie ostatni dzisiaj dzień, więc będziemy się relaksować.
Ja od rana walczę oczywiście z praniem. <laughs> Poprałam wszystkie pościele, jakie w domu są. O, do wyprania, które były. No i co? No i składam teraz to wszystko. Jutro już Arkadiuszek wraca z Damianem, naprawdę bardzo szybko to zleciało bardzo. Ale muszę powiedzieć Wam, że we Wrocławiu jest naprawdę piękna pogoda dzisiaj. Ja widzę za oknem słońce. Co prawda już liście opadły z drzew, które, z tych drzew, które są koło naszego bloku, ale, ale ładnie jest, cieplutko. Byłam już na zakupach i rzeczywiście jest przyjemnie. Przyjemnie jest na dworze, więc dzisiaj może jakiś spacerek popołudniowy zobaczymy. Właśnie, tutaj to, co widzicie, to są puzzle układane przez Julkę. Damian też chyba jakiś tam układał, nie wiem, nie pamiętam już. Chyba Julka bardziej, bo on był wtedy w Azji. Ale o, odle, odlatują nam i kurczę, znowu dzisiaj spadły jedne i tylko zostały takie te, także trzeba to przykleić. Nie myślcie sobie, że ja, taką, ja takie mam ściany w domu. Nie, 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 moi drodzy. <laughs>
A tak wygląda Monkey Monkey w Egipcie. Tak, to są animatorzy w naszym hotelu. Także nie mają kogo zabawiać, sami bawią. Tak to fajnie wygląda. Jest bar na plaży z naszym ulubionym barmanem. Hey, my friend! Dzień dobry! O, dzień dobry Polska, dzień dobry Polska, to jest najlepszy barman nasz i wieczorkiem go widzimy i w ciągu dnia, więc jest fajnie. I tak to wygląda. No, monkey, monkey.
Słuchajcie, tańce są w dechę po prostu. Ja mam wrażenie, jakby ci animatorzy się tam nudzili. Czy oni są tacy... A, to ja mam więcej werwy od rana. Dzisiaj wstałam już o szóstej. Poćwiczyłam na rowerku, już miałam lekcję języka angielskiego, naprawdę mam, byłam na zakupach, dużo rzeczy zrobiłam, zaraz będę nagrywała wideo na mojego YouTube'a, na vlog o gotowaniu. Dzisiaj będzie zupka marchewkowa na obiadek, więc to nagram i zrobię jeszcze ciasto drożdżowe z jabłuszkami.
No, a jeszcze najbardziej mi się śmiać chciało, jak na pewno zauważyliście na tym filmiku, że ten jeden animator, jak zobaczył, że Arek nagrywa, to od razu się zrobił taki, taki szybki, tak? Taki od razu miał werwę w sobie. <laughs> Niesamowite, po prostu fajnie to wszystko wygląda. Dobra, wracajcie już chłopaki, bo trochę nudno w domu. Znaczy nie, może nie nudno, odpoczywamy z Julcią, na pewno odpoczywamy, e, ale wczoraj faktycznie też poszłyśmy bardzo szybciutko spać. Ja już o dwudziestej pierwszej trzydzieści spałam, no coś się tak źle czułam. No, także jak jest nas więcej w domu, to jest zawsze jakoś tak y, y, więcej takiego życia, nie? Także już, już wracajcie, dobrze, że jutro wracacie.
No i w takich warunkach to można pracować.
Trzeba sprzedawać.
Damian sprzedaje. Tam animatorzy już coś szykują, żeby sobie potańczyć monkey monkey. I uwaga, teraz. O, teraz, siko, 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 siko. No i tak to wygląda w Egipcie. Do Egiptu przyjechał na burgera.
Thanks so much.
Zobaczcie. Dobry burger?
Zobaczymy.
Dobry burger?
Dobry.
Taki jak w Pasibusie?
Lepszy. Bo all inclusive.
Lepszy! All inclusive. To, to...
W takim, takiej pasibus nie ma widoku.
No właśnie. I to jest piękne. Pan na baczność stoi, macha, zaprasza wszystkich do z Polski. A Damian je. Na obiad. Jadłem. Lasagna. Ciasni w południe nie jada, a ładnie wyglądają. Że kolorowo i słodko to wygląda. Obiad oprócz standardowych dodatków, czyli to, co jest codziennie, i warzywek, takie oto wynalazki. Frito di mare, ratatouille, potatoes, lasagna. O, i tutaj te gołąbeczki jadłem, bardzo dobre. Owoce, pasta. No, dzień dobry, dzień dobry. Nasza ostatnia transmisja z basenu. Także jak ja uwielbiam takie miejsca, gdzie nie ma nikogo. Tak super, czuję się jak V I P. Po prostu jakbym miał własny, prywatny hotel. I słoneczko o tej porze. Po prostu na tym baseniku pływałem sobie codziennie.
Zawsze w południe lub po południu, po obiadku lub przed obiadkiem. Także polecam wszystkim, kto lubi po prostu taki komfort, a nie pełno ludzi. Bo ja za bardzo nie lubię, jak jest tłok. Także do zobaczenia. Jutro rano jeszcze mała transmisja przy śniadaniu, później z lotniska i widzimy się już w Polsce. Dzisiaj mamy romantyczną kolację grecką. Jak tam, Damian?
Romantyczna kolacja grecka.
Dali nam przystawki. Tutaj pobiera się kartę menu, gdzie wybiera się potrawy różne.
Meze, meze.
Zamawiamy.
Zobaczymy co. Taro soup and one orzo soup.
Uh, orzo with shrimp is with uh, it's good, good, good. It's good.
Okej, no to co bierzemy?
No to suflaki, ja i rybę.
Nie, no to, to masz jedno do wyboru.
Like beef or chicken?
Masz jedno do wyboru.
No i pierwsza przystaweczka. Pachnie octem. I widać jeszcze kalmary.
Z ośmiornicami. Oktopus, oktopus.
Ośmiornicę, a ośmiornicę. No dobra, to próbujemy. No teraz są zupki.
I tyle dostaliśmy. Miała być z owocami morza. Widzimy, ile jest owoców morza.
Bo to jest to, bo to jest zupa tylko dla smaku, no.
Na łyżeczkę.
Ale ciekawa.
Zaraz zobaczę, czy jest ok, tak? Nie. Słuchajcie, ja już dzisiaj tak po prostu kombinuję do tego, jak mam nagrywać. Zrobiłam sobie takie studio teraz inne troszeczkę w salonie. Wysunęłam, tego nie widać. Tak się zajęłam, słuchajcie, dzisiaj swoim vlogiem gotującym, że zapomniałam Wam powiedzieć <laughs> dalej to, co zrobiłam. Wysunęłam sobie taką komodę tutaj. O, teraz widać, teraz widać, tak. Ona jest tak na co dzień jest dosunięta do ściany, ale teraz już tak będzie, więc jak Arkadiusz jutro wróci, to może się zdziwi. Ale z salonu zrobiłam taką mini kuchnię, aneks kuchenny. Oj, coś mnie nos swędzi, przepraszam Was. Słuchajcie, ugot- upiekłam dzisiaj sa, e, Boże, sa, co sa? Nie sa, tylko <laughs> placek jabłkowy na cieście drożdżowym. Po prostu wyszedł mega. Pierwszy raz to robiłam. E, nagrałam z tego vloga e, mojego e, Izabel V S Dieta, także odcineczek zrobiłam, więc to już niedługo wpadnie e, na tego vloga. E, bardzo dobry, naprawdę polecam. No i takie troszeczkę po prostu przemeblowanie tutaj w domku. No chłopaki wrócą, to być może się troszkę zdziwią, No ale trudno, trudno. Widzę, że tam sobie bardzo dobrze jecie. My też tutaj z Juleńką mamy pyszne ciasto. Myślałam, że jak jutro wrócą, to dam im po prostu tak na powitanie, wiecie, ale ja nie wiem, czy ja tego sama nie zjem z Julką, bo jest tak naprawdę pyszne, bardzo pyszne. Także teraz jak się u nas wchodzi, nie no, u nas to jest w ogóle, słuchajcie, to jest wszystko, o. Wchodzi się, tu będzie kuchnia, tu jest kuchnia, tutaj się, tutaj się wchodzi do salonu, ale jest taka mini kuchnia. No i oczywiście na suficie mamy przeszkody, nie wiem jak to się nazywa, coś na G, Julka mówi, ale ja już nie pamiętam, więc Julka też dzisiaj tutaj ćwiczyła. No tak to wygląda u nas w domku, ale ja uwielbiam, bo jest tak po prostu, jest tak bardzo, bardzo domowo, bardzo domowo. <laughs>
No i kończy się nasze obżarstwo w Egipcie.
Nie, jeszcze nie.
Nie, no jeszcze, jeszcze dzisiaj wieczorkiem jeszcze będziemy się dobijać, a później rano śniadanko i lecimy. Ale podsumowując na tutaj restaurację à la carte, to grecka dla mnie numer jeden.
A nie mongolska?
Naprawdę. Mongolska numer dwa, azjatycka odpada, bo słabo wypadła, a do włoskiej się nie załapaliśmy, także no kiedyś ją sprawdzimy.
Dla mnie mongolska najlepsza. Tu grecka taka średnia, a azjatycka nie bardzo, a włoska nie wiemy.
Może,
Dlatego trzeba przylecieć po raz kolejny.
może miałeś za dużo tej greckiej, ale dla mnie naprawdę rybka, rybka i te wszystkie owoce morza i zupki, i sałatka, po prostu geniusz, dla mnie geniusz.
No. Ja Grecji nie lubię za bardzo. O, idzie tu rodzinka, na którą czeka babka już z pół godziny.
Także na razie.